Nissan Maxima. To ci wynalazek, co? Znaczy u nas to wynalazek, tam u nich to nie. Nissan Maxima, do wymiany tarcze, klocki, wersja amerykańska. O, wow, wow.
Wszystkie zeszły?
Ta. U, jaka pofalowana od tyłu.
No.
Klocuszek też, ale tak idealnie przyjechał pan.
Trzeba jeszcze blaszki wymienić.
No, powiem ci, duża ta tarcza jest.
Duża, duża. Nie ma co się dziwić, że cena też jest duża.
No, pan jest bardzo rozczarowany.
Kurczę, nie mogę
O, tu klocki nie pracują w ogóle.
klocka ściągnąć.
Zobaczcie. Dlaczego to się wszystko zużyło? Zobaczcie. Ale zapieczony.
Bez blaszki?
Tak. Trzy blaszki, wiesz, rdza. Jo. U ciebie jak idą?
No jakoś wyszedł.
Śrubokręt złamie. Jest. Jak one siedziały. Marcinek? Mryga?
Mryga.
Mryga. Słuchajcie, tarcza od drugiej strony. Nieźle pofalowana. No to oczywiście zrobiłem śrubokrętem. Ale tutaj to po prostu pofalowane na maksa. Tarcza nie istnieje, klocki nie istnieją. Na pewno winne są tutaj te prowadnice, te... Boże, co ja już gadam? Jakie prowadnice? Winne są te tutaj... Blaszki, no, na jarzmie, o! Prowadnice na jarzmie. O, to. Ciekawe, czy są nowe.
A prowadnice te działają. Są czy nie ma? Oto jest pytanie. O żeż ty. Nie, no myślę, że tarcza jeszcze by se pośmigała. Słucham? No co ty chcesz od tej tarczy?
Oczywiście.
Jaka piękna. <laughs> Dobra.
Amerykańska.
Amerykańska. Tu trzeba oczyścić porządnie. BMW? Okej, sekund 5 wyjeżdża to i wjeżdżamy tamtym, dobra? Dobrze. Moi drodzy, to, że tutaj wyczyścić oczywiście tą przylgnię pod tarczą, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jak macie tutaj to jarzmo, proszę bardzo, pod tym jarzmem też wyczyście porządnie. Ja to na przykład do piaskarki wrzucam, piaskuję i oczywiście nakładam kawałek jakiegoś tam podkładu, żeby to tak od razu nie rdzewiało. Zakładamy sobie sprężynki. Bo jak widzieliście na początku filmu, co było przyczyną tutaj. A, tylko teraz włóż to sobie. O. Jak widzieliście, co było przyczyną, że tą tarczę tak rozwaliło, to już wiecie. Dobra, słuchajcie, jak już mamy oczyszczone oczywiście to jarzmo, pamiętajcie, że klocek po włożeniu, on ma sobie tu palcami chodzić, zobaczcie. Widzicie? A nie, żebym ja go młotkiem wyciągał. Jedna strona i druga strona, proszę bardzo, chodzi delikatnie. I teraz w tym momencie ta tarcza tak nie oberwie jak ta stara. Dobra, to wszystko co chciałem, bo jak wymienić to już wiecie.
I ten plus.
Aha, czyli nie jest pan w gorącej wodzie kąpany. O.
Nie, nie, nie. Przede wszystkim też tak samo raporty były kupowane. Miał szkodę, delikatną z tyłu. Całą dokumentację mam.
Okej.
Także i całą książkę serwisową mam, a ogólnie właściciel raczej nie chciał mnie oszukać, bo jak u chłopa przyjechałem, to chłop miał 3 helikoptery u siebie, więc raczej myślę, że tak ktoś taki.
No, wszystko, nie, wszystko jest możliwe. Teraz tak, rozrząd robił kto? Tamten właściciel.
Tamten właściciel, też mam na to kwit.
Mhm. Tak jak ten pan od Citroena. Też ma na to kwit. I dzisiaj przyjechał na lince. <laughs> Mu się okazało, że jednak rozrządu nie zrobili. Albo zrobili, ale coś wadliwie, nie wiadomo. Który to rok?
To jest 13.
13. A wolno spytać, ile kosztował?
Ile kosztował?
Nie musi być dokładnie.
38.
O. O.
Dlatego mówię, zjeździłem.
To taka trochę atrakcyjna cena, bym powiedział.
Bardzo atrakcyjna. Co prawda, no cóż, no, nie jest też idealnym autem.
No, to jest normalne. Używany się kupuje. No dobra.
Kluczyki gdzie są?
No to teraz pytanie numer 1. BMW jakie?
To jest F31.
Okej. Bo wie pan, że ja BMW nie lubię.
13 rok, 300, tak, 316.
<laughs> Pierwsze co zrobiłem, zakryłem znaczek, <laughs> żeby nie widzieć.
Jest to ta najsłabsza wersja
Jasne. Bo to jest 2 litry, ten 114 chyba koni, tak.
14 chyba. Coś tak to jest.
Nie, nie lubię, nie lubię, nie wiem dlaczego nie lubię BMek. No choćby nie wiem, jaka by to nie stała, nie urzeka mnie.
Powiem tak, ja na przykład, bo ja sam grzebałem przy autach, te stare BM-ki, zajebiście, bo wszystko było pod ręką, że tak powiem.
Okej. Jeszcze człowiek mógł coś porobić. Tak, teraz jest gorzej.
A tu wszystko jest pochowane. I to mnie najbardziej jeszcze gorzej, no.
A te nowsze jeszcze gorzej. Już sobie tak nie wymieni pan filtra.
Najśmieszniejsze jest ta trzycylindrówka, co zrobiła w BMW, to chyba hybryda jest od BMW trzycylindrów.
Tak.
To jest w ogóle śmieszne auto.
No. Ale silnik pracuje bardzo ładnie.
No mówię, no jeżeli to, co dostałem od tamtego właściciela, jest jakby potwierdzone, w sensie rzeczywiście tak było, no to wszystko było na bieżąco tu wymieniane.
Jasne. Nie, silnikowo bardzo, bardzo ładnie pracuje, tak zdrowo. Ten silnik pracuje zdrowo, o tak powiem. Dużo jest tu, mniej tam.
Dlatego mówię.
To właśnie po to stoi, żeby nie pokierować.
No to musisz się do prawej.
Dlatego mówię. Ja jakieś pojęcie o autach mam.
Nie, no jasne. Ale sam pan kupował, czy z kimś?
Znaczy, byłem z kolegą, <clears throat> jako że
Okej, to też dobrze. Za dużo?
ktoś musiał mój entuzjazm hamować.
Tak, bo
<laughs>
kupujący zawsze jest... Jeszcze troszeczkę jesteś tu za dużo.
To mówię, ktoś musiał hamować mój entuzjazm co do auta, no ale mówię, no.
To jest normalne. Niech pan się nie martwi. Ja kupiłem auto, którego nie widziałem. Pieniądze wydane. A nie do końca, bo to w kredycie. A auta dalej nie ma. Nie wiem, czy nie to samo.
Wydaje mi się, że tak samo jak jechałem, ale
No właśnie. Chyba nie?
może trochę bardziej tu do przodu.
No zobaczymy zaraz.
Chciał sobie pojeździć BM-ką. <laughs> Nic, nic. Rozumiem. Ktoś, kto siedzi w... Nie, on powiedział tak, BMK jest wygodnym autem. Jest wygodnym, to trzeba przyznać, że jest wygodnym autem, fajnie się jeździ, spoko. Ale powiem tak, no nie przemawia to do mnie. No, to powiem, że wygląda całkiem zacnie na początek, dlatego że jest wszędzie opatulona wszystkim, co się tylko da. Panie Marcinie, gdzie mamy latarę?
<clears throat> Wygląda wszystko na oryginalne, więc ja też tam właśnie patrzyłem na jakieś śrubki, takie rzeczy, że wszystko się zgrywało.
Tam na podnośniku gdzieś leży.
Na podnośniku? Jest.
Dobra, ja nie przeszkadzam.
Dobrze, dobrze. No to zaczniemy sobie od tyłu. Co my tu z tyłu mamy? Tył był trzaskany rzekomo, tak?
Tak.
Ale chyba bardzo dobrze zrobiony jest.
Robiony był w ASO, było
Widać.
bez jakby, no, bez, no, łapówkowa naprawa, tak.
No, bez jakiegoś tam... Tak. Wymieniali wszystko jak leci, koniec dyskusji. Waso się fajnie naprawia. Sprężyna cała. Tutaj wszystko mamy całe. Kółko się kręci. Most suchy. Sprężyna ok, koło się kręci. No i wszystko zabudowane. To możemy sobie zaglądać. Ale widać już ząbek bierze ją delikatnie. Co prawda nie w newralgiczne punkty, ale... O, siatka do wymiany będzie. O, o kurwa!
Tak?
O ja pierdolę.
Okej. Dobra, ale to może być już naprawione.
Tak?
Wcześniej był ten korek nieszczelny, ja tam o-ring na nim wymieniłem i to może być już, że tak powiem,
Mhm. Może. Marcinie, dasz wkrętarkę i ósemkę? O, nie do końca bym to powiedział.
tak?
Mhm, dalej cieknie. I to chyba pokrywa. Tak wygląda sobie jakby z pokrywy, a że leci na tłumik, to powinno być czuć.
Trzymaj wkrętarę.
Ósemeczka. Powinno być czuć.
Coś tam czasem czuć.
Czuć olejem? No to właśnie na kolektor leci.
To mówię, czuć tam.
Już. Okej. Dobrze, słuchajcie, jesteśmy pod spodem, mamy to zdjęte. Więc tak, tu mamy wyciek z dwóch stron, drogi właścicielu. Tu z lewej strony też mamy wyciek i to nie mały. Ale ten wyciek nie idzie sobie, nie idzie tam. Na górze on idzie tutaj, z czujnika. Tu mamy na czujniczku. I następnie mamy tutaj, no rozrusznik jest utopiony.
Rozrusznik i katalizator. Dobra, co dalej? Pasek wygląda na ok. Ale on malutki ten silniczek, no nie? <laughs> Tu jeszcze tyle przodu. Tu na dolocie mamy nieszczelność. A tak poza tym to jest ok. Tragedii nie ma. Na pewno Passat gorzej wygląda. <laughs> Pocieszenie, no nie? Dobra. O, tak ma być. Tylko o. Tak?
No źle. No na tłumik wchodzi, żeby drugą to idzie w tamtą.
To idzie do tyłu.
To idzie do tyłu.
No. Do ciebie. No to nie mogę w tą stronę, no co wy panowie?
Ale tak możesz założyć.
Tylko.
Tak musi iść. Panowie, tak to idzie.
Na pewno?
Tak jak szło. No i jak nie?
Dobra, no może i tak być.
No to co wy mnie tutaj... O. Tyle, że... Co to się podgięło? No bez sensu. O.
No i można to dociągnąć.
I teraz to. Ale dalej mi to nie pasuje tutaj.
Bo to jest chyba wygięte.
Możliwe, dobra, przyłap tam.
Wydaje mi się, że...
Tak, o, tak ma iść.
No i teraz to ja tutaj, kurde, ten.
Tylko niech najpierw tył się złapie, a później ten to już go...
Tak.
Wydaje mi się, że wyciągnie.
<laughs> Dobrze wkładałem, tylko sobie myślę, kurde, Molek, no.
Bardziej w tą.
Pokaż, puść. Puść. A. Tu. Czekaj. A, popatrz, co się wydarzyło. O. Cyk. Proszę bardzo.
To jakieś duże zniekształcenie chyba jest.
Ty, właśnie. Zobacz, jak to odjeżdża. No nie, no panowie. Pff, dobrze jest. Daj mi tą wkrętarkę.
Bolec był wygięty aż tak?
Wygięty jest, ale aż tak się wygiął?
Nie, jest nieprzykręcony.
To znaczy?
To znaczy, że to jest jego docelowa pozycja, bo tutaj jest ząbek i teraz jest wygięty.
A. Okej. No ale to też jest bez sensu, wygięty teraz jest.
I teraz jest wygięty i on powinien być tak i tu jest teraz tak. O.
O. Czekaj, to tu muszę znowu wykręcić.
Trzymaj to. Jakie to podmotwane.
Bo tutaj mówię, tutaj on ma, powinien mieć, jest chyba ułamany ten ząbek i on się tu nie trzyma w tym miejscu.
Widzę, widzę, widzę. Nie? No pewnie, że łamany. Dlatego nie dokręcimy. Dokładnie.
Stąd ten cały problem.
Tak jest.
Się po prostu
Ale tak czy tak dobrze mówiłem, że coś mi nie pasuje.
przy demontażu
To jest jedna rzecz. Nie. Jeszcze nie. Teraz.
tam zahaczasz.
O.
Źle, bo...
Dobra, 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 bo tutaj za ten. Ale już prawie dobrze. O. O, proszę, jak pięknie. I dlatego nie lubię BMW, rozumiecie już? Już wiem, dlaczego go nie lubię. A cóż to za Kia? Sorento. Kia Sorento. Słuchajcie, co tutaj w Kii Sorento się dzieje? Huczy z tyłu gdzieś. Jest taki odgłos jakby łożyska, ale bardziej bym obstawiał oponę, dlatego że właściciel dopiero sobie opony założył nowe. Nowe. I mówi, że po założeniu nowych opon zaczęło huczeć. Wyć. No jest to szansa, że to jest niestety wina opony. No i mamy wyciek płynu chłodniczego. Litr chyba na 2 tygodnie, czy coś takiego. Co tu się wydarzyło? No, coś tu niespasowane zbytnio. No dobra, podnosimy pojazd i robimy oględziny. Na pędzie jest ciężko. Pan mówi, że to jest tamto koło, też mi się tak wydawałoby.
Tamto koło i te łożysko.
To jest łożysko? Skąd wiesz?
Bo wiem.
Oh shit.
Bo co zakręciłem, jak podnosiłeś i już było słychać.
Dobra, a czemu się nie załącza tylny napęd?
Tego to nie wiem. O kurde, ale wyciek.
Poważnie? Gdzieś tu cieknie płyn. Ale to jest chyba... No to jest płyn. Trzeba by odkręcić tą osłonę.
Siurkiem!
Ciurkiem leci. Wow.
Trzymaj.
Wow, dobra. Okej, ciurkiem leci.
Dawaj to do tyłu auta.
Ty, ale to nie... Czekaj, czekaj, czekaj. Trzymasz? Chłodnica strzelona.
Chłodnica?
Mhm. Tu chłodnica z tej strony. Chyba że to też jest płyn.
Chłodnica, dobra.
No, to mamy chłodnicę do wymiany. Pan mówi, że
No to chyba płynie.
cały zbiornik na 2 tygodnie, ale to chyba więcej zdecydowanie. No dobra. Teraz potrzebujemy, żebyś ty wszedł do środka i spróbował mi załączyć, kurde, molek napęd tylny. Spróbuj ruszyć!
Nic! Moi drodzy, słuchajcie, mamy tutaj załatwione łożysko. Ale mi się już jedna rzecz bardzo nie podoba. Zobaczcie, to jest pudełko, które sobie tutaj jest, tak? Powiecie, no stary, czego ty się znowu czepiasz? Wyciągam łożysko, tu w tym miejscu jest wgniecione. Następną rzeczą, zobaczcie, jak to pudełko wygląda. Tu moim zdaniem powinno być takie kartonowe zabezpieczenie. Taka tuba. Nie ma tego. Karton rozwalony, zobacz Marcin, dziura jest tu na wylot. I najprawdopodobniej będziemy na darmo to robić. Pytanie teraz numer 1. Czy oni to gdzieś z magazynu wzięli, bo sobie wzięli? Teraz my się napieprzymy jak głupki, żeby to wymienić. A się okaże, że to nie zadziała? No. Po tej folii też widać, że to ktoś już 3 razy wyciągał, wkładał na warsztacie. Zobacz. Skąd by to czarne się wzięło?
Od brudnych rąk.
Od brudnych rąk, od brudnego w ogóle tego. To jest łożysko po którymś warsztacie. Ja mam obiekcje co do montażu tego łożyska. Sorry. Nie chce mi się drugi raz tego zakładać. Marcin! A niech mi powie, czy łożysko Inlium jest dobre?
Co, jakie?
I Lucyna, Jadwiga i Natalia.
Ilin jakieś, to jest dobre łożysko? Pierwszy raz słyszę taką nazwę.
To jest od nich. To jest od nich. Gdzie to brałeś? I masz tu I, L, J, I, N. Masz.
Mhm.
Pokaż mi to.
No dobra, weź mi tego SKF-a.
A, to jest Korea.
No, super. Dobra, dziękuję. No hej.
Co ma wziąć? SKF? A to nie jest to łożysko. Patrz. 3013. Dobra. Specjalnie Marcin wziął SKF. Marcinie, weź nam do tych czterech, spróbuj. Ja zobaczę teraz to właśnie. Chcę to pokazać widzom. Patrzcie, pudełeczko calutkie. Nie tak jak tamto. Zobaczymy, jak to jest zapakowane. I jak to wygląda.
Okej. Hopla. Dobrze, też nie mamy zabezpieczenia żadnego tutaj. No ale widzieliście, te zabezpieczenia żeśmy oderwali jako pierwsi. Worek, zobaczcie, wygląda czyściuteńki. On może być od oleju tylko co najwyżej. Tak poza tym jest czyściusi. I SKF wygląda w ten sposób, czyli wychodzi na to. Na co? Mamy gdzieś oznaczenia SKF, czy nie mamy?
Może być napisane kojo.
Co może być?
Kojo.
Kojo, ale nie mamy nic kompletnie napisane. Nic kompletnie nie mamy napisane. A tam, jak widzieliście, było w ogóle jakieś takie ni z gruchy, ni pietruchy. Ktoś włożył do pudełka od SKF. Inne łożysko całkowicie. Może przez pomyłkę, może celowo. Nie wiadomo, nie wiadomo.
Hurtownia też była zdziwiona.
Słucham?
Hurtownia też była zdziwiona.
Aha, że nieodpowiednie łożysko było? Że ktoś podmienił, no. Widzicie, to oczywiście olejkiem jest zabezpieczone, bo nie wiadomo ile to na półce poleży. Goły metal, taki jak ten, no to oczywiście szybciutko by zardzewiał. Co zobaczycie za chwileczkę przy ściągnięciu tamtego. No, ale mamy, to na pewno będzie SKF, aczkolwiek nie jestem tego pewien, ale nie mamy żadnego tutaj napisu. A tam jak mieliśmy napis, no to całkiem inne łożysko. Ale co było śmieszne, to podejrzewam, że ktoś to przez pomyłkę zrobił, dlatego że jak odszukałem tamto łożysko, słuchajcie, które było zapakowane w zamiast SKF, to było droższe. Widziałeś, no nie? Tam chyba z 4-5 dych było różnicy, droższe.